Średnia wieku grubo po 50. I to tylko dzięki zaniżającym statystyki kilku 40-letnim entuzjastom. A znakomita część z nich dokładnie 40 lat temu po raz pierwszy zanurzyła się w nurtach rzeki Biebrzy. Przyjeżdżają tu co roku z Gdańska, Poznania, Szczecina, Warszawy, Białegostoku, a nawet Słowacji, by poznawać tajemnice najbardziej tajemniczej z polskich rzek.
Pierwszy to już wymyślał Karol, który napisał Alicję z Krainie Czarów, która przeszła na drugą stronę lustra, ale jego inspiracją była rzeka. On podobno, zanim to napisał książkę, zresztą 150 lat temu, siedział nad rzeką wieczorami i ciągle starał się myśleć, co jest właśnie po drugiej stronie. To, że wymyślił coś fantastycznego, jest zasługą tego, że nie wiedział tego, co tam jest. My już wiemy, co jest po drugiej stronie lustra, przynajmniej rzeki Biebrzy. Morze Czerwone już widziałem. Widziałem Morze Południowe, Morze Południowochińskie, widziałem Morze Indyjskie, widziałem w ogóle bardzo dużo już w życiu. I widziałem również Biebrzę. I to, co jest w tych morzach, jest wszystko to lukrowane, cukierowane, cukierkowane, takie jakieś, według mnie jest to życie troszeczkę lekko wymuszone, wygłaskane, wypieszczone, a ja takiego życia nie lubię. Ja życie lubię normalne, proste, do którego jesteśmy przeznaczeni. No. Ludzie ustawiają się w hierarchii jakiejś takiej swojej bardzo nisko i bardzo wysoko. Ja sobie zająłem ten poziom taki niezbyt daleki od ziemi, żeby niezbyt wysoka spać. Natomiast Biebrza jest rzeką naprawdę pełną życia. 12 tysięcy lat nic w niej się nie zmieniło, jeżeli chodzi o biologię, prawie. Natomiast z kolei jest co roku inna. Mamy taką satysfakcję, że jako pierwsi płynęliśmy tym właśnie kanałem. Ja to czułem się tak, jakbym się urodził 12 tysięcy lat temu i jako pierwszy człowiek przepłynął czymś, jakimś tworem geologicznym.
No i fajnie było, nie? To ja, ponieważ robię to dopiero 50 lat, tak się przyzwyczaiłem i z tej wody wyjść nie mogę. Pamiętam taki rysunek karykaturzysty francuskiego, który przedstawia na ziemi w taki sposób. Po lewej stronie góry była woda, wspinał się na tą górę, na samym górze się znalazł płetwonurek, zaczął schodzić do wody i się skończyło życie też w wodzie. I myślę, że tak zrealizuję swoje <laughs> życie. Zacząłem jako pływak wyczynowy, potem płetwonurek i skończę pewnie jako kijanka. <laughs> Przepłynęliśmy koło takich pali resztki jakiegoś mostu.
A to, ale on już leży dłużej, wiesz co? Nie pofatygowali się. Jak robiąc nowy most, stary po prostu wzięli, zepchnęli do wody.
<laughs> To tak.
I te ze znakami drogowymi, które tam leżą jeszcze.
No tak, to ja że zauważyłem.
Tak.
Także to jest nieprawdopodobne.
To Nieprawdopodobne, jak ludzie potrafią coś ukryć niby w wodzie, bo w wodzie to się ukryje i nic nie widać.
Podobno. Nikt nie
Całe przęsło mostu jest nie zdjęte, nie zdemontowane, tylko leży pod wodą i wydaje się, że to już jest ukryte. Chciałbym dzisiaj przy ognisku ustalić, czy my wyjmiemy, znajdziemy jakąś definicję na to, co jest po drugiej stronie lustra. Mamy dużo doświadczeń. Jest tu Bogdan Jasiewicz, 50 lat doświadczeń podwodnych. Jest tu Witek Kosek, 45 lat, 36 lat nurkuje Krzysiu Skrzynecki. Jest tu cała kupa ludzi z ogromnym doświadczeniem. Czy my dzisiaj zrobimy definicję tego, co jest właśnie z tej drugiej strony lustra? Bo żeby to zdefiniować, to można by jakiś etap życiowy zamknąć. Ja tak próbuję. Myślę, że nam się jednak nie uda, ale co sobie pogadamy? Biebrza stawia ludziom płetwonurkom wyzwanie. Są prądy, jest ruch laminarny, jedne warstwy ślizgają się po drugich. Trzeba takie znaleźć sobie dla ciebie położenie optymalne, żeby się prześlizgnąć między tymi, płynąć do przodu, bo z prądem to nawet i gówno umie pływać. Jest jeszcze w tym wszystkim jedna rzecz. Chcielibyśmy, żeby na Biebrzy zaistniał szlak podwodny, żeby to mogli zobaczyć inni ludzie. W jakiś taki sposób to bardzo trudno jest, bo oczywiście administracja parku martwi się o jakieś takie rzeczy, żeby to nie zginęło, że ktoś będzie pływał, coś wyrywał, mieszał płetwami wodę, może straszył ptaki. Ale myślę, że można by znaleźć jakiś tak zwany tylko po to, żeby pokazać ludziom coś, co się nie da opowiedzieć. Ja bardzo wielu ludziom opowiadam różne rzeczy o Biebrzy, moi koledzy również, oni po prostu nie wierzą.
Jeden woli do góry pępkiem leżeć na plaży w otoczeniu butelek piwa czy puszek piwa, no a drugi woli ten czas poświęcić na zwiedzanie tych tajemniczych miejsc. Proszę sobie wyobrazić, <clears throat> jakie było moje zdziwienie, gdy ja, obserwując suma, który obok mnie ukryty leżał pod nawisem.
Pod taką burtą wyżłobioną przez wodę. I ja obserwuję, że jego długie wąsy, które nie mają mięśni, szperają przed nim do przodu pod prąd rzeki. Dla mnie to było zaskoczenie, jak ten sum może to robić. Jest to swego rodzaju przygoda.